Dzień dobry, dzisiaj robimy testation takiego slime'a. Candy slime. Różowy to jest. Otwieram to bez żadnego robienia tutaj podkładę. Nie pierdzielę. Wymów to wszystko. O, mam pudełko na starcie. Jezus Maria. Takie pudełko. Okay. Standardowo aktywator i klej. Dwa glue. Mamy jeszcze jakiś tutaj brokat, srokaty. Taki brokat różowy. Po co mi różowy brokat? I teraz pojemnik. Pies tam chodzi, ja pierdzielę. Nie wiem, co jest pierwsze. Kura czy jajko. Kurczę, muszę tu na tym opakowaniu przeczytać. Jedna druga butelki. Jedna druga butelki kleju. Jedna druga. Przecież to jest to. Glue. Jedna druga. Czyli połowa, nie? Mam nadzieję. Jest połowa. Okej. Teraz 1/4 butelki aktywatora. Aktywator! Ja pierdzielę, zepsułem. Aktywator. Aktywator, bo jest aktywny. 1/4, ja pierdzielę. 1/4 już jest. Albo jeszcze dodam. Nie, teraz jest 1/4. Tak, jest 1/4. Tak, jest 1/4. Nie umiem liczyć. Jezus Maria, teraz ten brokat, który rzuciłem. Szkoda, że muszę ten brokat. Wsypujemy brokat. Tu w ogóle nie ma nic candy, ja pierdzielę. I teraz mieszujemy. Ej, to już jest slime. Ej. To już jest slime. Ej, bez jaj. Mieszamy przez kolejne 25 minut.
To nie jest slime. Może za mało glue dodałem. Tak, za mało glue dodałem. To jest zamknięte jak debil. To nadal nie jest połowa, to jest jedna druga. A nie. Teraz jest połowa? Teraz jest połowa? Nie, to nie jest połowa. Teraz jest połowa. Teraz bierz. Dobra, będzie cięcie. Dopóki, no, będzie cięcie, jak już to wymieszam. Magic. <laughs> Ten klej to gówno, już mieszam 2 minuty i to nic się nie robi. Mówię serio. Takie... To w ogóle nie jest slime. Dodałem chyba kolejne 1/5 kurde tego kleju i nic. Nic. Chyba jeden ten slime musi trafić do śmietnika. Albo dodam jeszcze więcej brokatu. A w ogóle cały ten brokat tu wsypię. Boże. Jak to wygląda teraz? Boże, to jest całe różowe. Czekajcie, przerwa. This video is sponsored by Oshi. Pyszne to jest. <laughs> Teraz znowu mieszamy. Ej, to jednak nie trafia do śmietnika, to powoli się robi slime. Ej, ja to mieszam. Normalnie jak... Nie, pierdzielę to. Pierdzieliłem się całe tym gównem. Ej, to jest brokatowe jak... No, nie wiem. To jest po prostu brokat, to więcej jest brokatu niż slime'a. Ej, to jest w ogóle niezniszczalne drewno.
Zobaczmy. To kurde nie jest slajmowate. A dodam. Nieważne, że nie miałem dodać kleju jeszcze więcej, ale dodałem więcej. Albo może aktywatora więcej tam. Znowu mi się rozwaliło.
Co się zrobiło?
Tutaj mi się rozwaliło. Więcej dodam tego aktywatora głupiego.
Tu na podkładce miałeś robić sobie, żeby
Ej, to jest normalnie slime. Ej, ja miałem dodać więcej aktywatora jeszcze. Ej, ja za mało aktywatora dodałem, nie? Teraz to jest slime 100%. Nie, jeszcze chyba z 50%. Gówno. Wytrę sobie w to. Jezus Maria. Dobra, mam teraz całe ręce upaprane. Jezu. Jezus Maria. Ten filmik trwa już 7 minut. Już to miesiąc z 10 minut, nie? To na razie wygląda tak. A dupa, dodam więcej aktywatora. Chyba za dużo tego aktywatora dałem już. Jezus. Ej. Dobra, teraz już będzie tak serious cięcie, nie? Wiem, że to was najbardziej ciekawi, ale mam to w dupie trochę. Mam to w dupie, mam trochę już mieszałem. Ale teraz już będę mieszał. I to już robi się slajmowate.
Zauważyłem taką
Włożyłem całe ręce w ten gówno slajmowe. No, to jest chyba za dużo kleju dodałem. A więcej tego aktywatora, albo jednak nie. Tak zrobię. U, I, U, A, A, to się robi wielkie gówno. Nieważne, że stracę połowę slajma.
O Jezus Maria, wylało mi się. A, awaria. Jezus Maria, wszystko mi się tutaj rozbabrało na tym. Nie no, ja pierdzielę. Jak ja mam teraz zatrzymać to? Jezus Maria. Polecam, wszystko się rozwaliło. Chyba musimy nowy stół kupić. <laughs>